Kiedyś rozmawiałem z pewnym astronomem portugalskim, tak? I jemu z kolei profesor mówił, panie doktorze, jak jeszcze jak był tak młody, mówił, nigdy, nigdy żadnej planety nie znajdziemy poza Układem Słonecznym. Po prostu nie ma tych planet, tak? A dzisiaj, jak ktoś sobie spojrzy na stronę NASA, to już confirmed jest pięć tysięcy trzysta egzoplanet. I może być tak samo z życiem, że jeżeli... I, prawda, teraz mówi się, że przy każdej gwieździe, prawda, tych planet jest naprawdę miliony, w milionach idą, tak? Tylko to jest confirmation, confirmation. Tak samo może być z życiem. Jeżeli odkryjemy pierwsze życie, to okaże się, że ono jest wszędzie. Tylko trzeba się nauczyć widzieć. Tak jak kiedyś, jeszcze całkiem niedawno, w dziewięćdziesiątym trzecim, przecież tutaj profesor Wolszczan, tak? W jakiś sposób nauczyliśmy się widzieć te planety i widzimy je teraz wszędzie. Tak samo jak się nauczymy widzieć, jak znajdować, tak? Powiedzmy Star Trek, tricorder tam był, tak? Że wykrywacz życia. Ale jak zobaczymy to pierwsze życie, ono może być całkiem różne od ziemskiego, bo my sobie myślimy tak, że, że podobne jest. Może być różne.
Gościmy dzisiaj w murach Uniwersytetu Zielonogórskiego pracownika Instytutu NASA, który tak naprawdę wraz z zespołem uważają, że kiedyś można dobrze było żyć właśnie na planecie Wenus. Każdy taki przyczynek, mamy nadzieję, że będzie prowadził do bardziej zbliżonej i bardziej zaawansowanej współpracy pomiędzy naukowcami z Uniwersytetu Zielonogórskiego czy całymi zespołami, a właśnie naukowcami w całym międzynarodowym otoczeniu.
They're doing very good work here on understanding the possibility for life in the clouds of Venus, and uh, that drives a lot of our current research.
Uniwersytet Zielonogórski doskonale rozumie możliwość odkrycia nowego życia w chmurach na Wenus. To nas nakręca do kolejnych badań w tym temacie.
Well, we have found some Earth-like organisms that can survive in the cloud depths of Venus, and we hope someday to fly a mission to Venus to see if such organisms can exist in the clouds.
W zasadzie już udało nam się znaleźć życie na Wenus. Chodzi na razie o mikroorganizmy, ale to pozwala nam myśleć o zorganizowaniu lotu na Wenus.
It is ideas in people's minds.
Misje kosmiczne są bardzo drogie, dlatego potrzebujemy dziesięć, może piętnaście lat, żeby się do nich przygotować.
The missions are very, very expensive and will take uh, more than ten, fifteen years to develop before they can be flown.
Na razie porównujemy i budujemy modele klimatyczne dawnej Wenus z obecną, dawnego Marsa z obecnym, a to pozwala nam lepiej zrozumieć, jakie formy życia mogły na tych planetach istnieć setki milionów lat temu.
So right now we don't have any missions that uh, do this at the moment. Modeling these sort of climates to understand what kinds of life can exist in these environments, basically. Some of that goes back out to space, some gets absorbed in the